Nazywam się Cezary Sadowski i będę miał przyjemność poprowadzić trzecią już edycję ogólnopolskiego przeglądu amatorskich kabaretów na opak. Tak, już myślałem, że to nie nastąpi. Dziękuję bardzo, to jest bardzo ważna rzecz, bo na pewno artystom będzie się łatwiej występowało, jeśli y, publiczność będzie biła brawo i tutaj żywo reagowała na y, skecze, gagi, dowcipy. Drodzy Państwo, teraz taki czas na przedstawienie. Jak powiedziałem, nazywam się Cezary Sadowski, to czas na Was. Niech każdy krzyknie może na trzy, cztery. Jak macie na imię? trzy, cztery. Basia, Patrycja, tak. Marzena. Nie wiem, czy Państwo też tak macie, ale ja generalnie mam coś takiego, że jak usłyszę jakieś imię, to od razu w głowie układa mi się obraz takiej osoby. Sobie staram wyobrazić, jak taka dana osoba może wyglądać. Na przykład, gdy usłyszę imię Miłosz, to wiem, że nie chodzi o jakiegoś tam bandziora, zakapiora stadionowego, tylko raczej może jakiś stateczny człowiek. Ja na przykład mam na imię Cezary, a według Państwa jakie imię by do mnie pasowało bardziej? Władek? Władek? Tak? Co jeszcze? Słucham. Śmiało, się nie ma co krępować. Janusz. Mariusz. Andrzej, matko jedyna. Jak będę miał sto synów, to na pewno każdego tam obdzielę. Franek, tak. Drodzy Państwo, wystąpią dzisiaj cztery kabarety, będzie też koncert orkiestry ogrodowej. I w każdym z tych kabaretów będą ludzie o różnych imionach. O pięknych imionach, które na pewno pasują do tych młodych, pięknych ludzi. Już za chwilę jako pierwszy zaprezentuje się kabaret, który przyjechał z Mogilna. Czy ktoś wie, gdzie jest Mogilno? Nie, pani nie wie. To może oni sami o tym opowiedzą. Mogilno jest oddalone gdzieś, myślę, o sto osiemdziesiąt kilometrów od Lubawy. Taka ciekawostka, oni przyjechali dzisiaj do nas trochę pociągiem, trochę autobusem, także parę przygód mają już za sobą. A ten kabaret to kabaret na wynos z Mogilna. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa kabaret na wynos. To jest kolejny moment, w którym powinienem usłyszeć brawa. Ojejku, ojejku, się nie spodziewałem. Zastanawiacie się pewnie, jak to? Kabaret na wynos. Przecież na wynos to są kanapki, obiadki, prostytutki. Ale kabaret? Jak kabaret może być na wynos? I zapewne w waszych głowach rodzi się teraz taka implikacja. Dla młodzieży takie połączenie pomiędzy dwoma słowami to się nazywa implikacja.
I rodzi się taka implikacja, że jak jesteśmy na wynos, to można nas tak zabrać, spakować, prze- przewieźć i zjeść w innym miejscu, na przykład na obiad, jak mówi pan Heniek. Jeżeli ktoś tak myśli, to ma rację, bo można.
Słońca w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz, szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz, wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz.
Kochanie, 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 jadę na delegację do Ameryki.
O, o nie, będę tęsknić.
O, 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 o.
O, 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 o. Jaka ja jestem samotna, taka samotna, że ho, ho. O, nareszcie jesteś. Powiesz mi od razu, że jestem piękna? Czy chcesz się najpierw napić?
Nie no, polej, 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 spokojnie.
Mm. Mm.
Jeszcze!
Raz, dwa, trzy.
Mrau! Mrrr.
A, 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 mm, a,
Jest.
Mm. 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 Mm.
No kochanie, <laughs> jaka ty jesteś piękna.
I co będziemy teraz robić?
A to zależy.
O!
Kochanie, wróciłem!
Kochanie, co ty tutaj robisz? Przecież miałeś być w Ameryce.
Tak, ale tej pod Olsztynem.
Mhm.
Co to jest?
E, hydraulik.
I tak, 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 panie hydraulik, ja tu tylko te, no, ym, no. Rury przepycham.
A kolanko pan sprawdził?
Panie, żeby to jedno, żeby to raz,
A, a to bardzo ciekawe, powiem panu.
ta,
Bardzo ciekawe, bo u nas w domu ani jednego kolanka nie ma.
ani jednego.
No ni hu hu.
Co ty będziesz się ze specjalistą kłócił?
O!
Mówi, że są, to są.
O!
Ty przez dziesięć lat ani jednego nie znalazłeś!
O!
A on trzy razy przyszedł i już pięć znalazł.
Czy Lucecita zabije męża? Czy hydraulik przepcha rurę? Tego dowiemy się w następnym sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym odcinku.
Patrz, Stasiu, jak ten czas leci.
No.
No ale popatrz, Stasiu, jak ten czas leci.
No.
Kiedyś marzyłam o sztucznych piersiach.
A dzisiaj marzysz o sztucznych zębach.
Patrz, Stasiu, jak ten czas leci.
Leć, leć. Kiedyś piłem do rana w szczawnicy.
A dzisiaj możesz się ino wyszczać w piwnicy.
Kiedyś, kiedyś to były czasy.
Oj, były, były.
Ale kiedyś to były czasy. A dzisiaj młodzi to tylko te tablety, smartfony, inne chińskie dziadostwa.
Ale a propos dziadostwa, Heniu, Józio wrócił?
A wrócił, wrócił. Co miał nie wrócić?
Józiu? Józiu! Józiu, chodź do babci.
Tak, babciu?
Lekcję odrobiłeś?
No nie, no babcia, no przecież ja już mam czterdzieści lat. Od dwudziestu do szkoły nie chodzę. Nie?
No popatrz, Stasiu, jak ten czas leci.
Zapindala jak kuna w rabarbarze.
A dziadek to cały czas tę samą gazetę czyta. Dziadek! Dzisiaj to można wszystko w komórce przeczytać, nie?
W komórce nic nie przeczytasz, bo się żarówka przepaliła.
No.
No właśnie.
Dziadek, w telefonie komórkowym tu są informacje z całego świata na wyciągnięcie ręki, dziadek!
Nie, dziękuję, gazeta lepsza. Głos Lubawski, nowe wydanie, proszę ja ciebie. Znowu nas zalało.
Dziadek, pokaż.
No zalało, strona piąta, se przeczytaj. Zobacz.
Rzeczywiście.
No.
Ale, ale mimo wszystko, poza całym zalaniem, jak lepsza, dziadek.
No mówię ci nic po nią, że lepsza.
Jak lepsza!
No jak ja siedzę, a ty stoisz, gazeta lepsza.
Dziadek, ale jak lepsza, no!
Jak ja stoję, a ty siedzisz, gazeta lepsza.
Dziadek! Dziadek, jak lepsza!
Próbowałeś się kiedyś telefonem podetrzeć?
A próbowałem? Tak, próbowałem.
I co?
No, gówno, co?
Mówię ci, gazeta lepsza, tam nie gadaj.
No.
A ten czas dalej leci.
Pędzi przed siebie.
Oj, mnie też ostatnio pędziło. Wiesz, Józiu, babcia zrobiła pierogi.
Przepraszam bardzo, to nie przez moje pierogi cię pędziło, tylko przez to, że jest głupi, popił Coca-Colą.
Kolo, kolo. Nie trzeba było tych pierogów od wojny rozmrażać.
O, przepraszam bardzo, kiełbaska zza zaboru smakowała, tak?
Dobra, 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 dobra.
Aż się uszy trzęsły.
Dziadki, nie kłóćcie się, ja zresztą muszę lecieć do roboty. Dziękuję, do widzenia. Cholera.
Patrz, stara, jaki wrażliwiec. Do pracy leci. Harry Potter, czy co?
Ale ty, Stasiu, ty pamiętasz te fajne zabawy wiejskie?
O, pamiętam, pamiętam.
Potańcóweczki.
O, w tej Lubawie ile to się na zali... w sensie się natańczyło z panienka, z paniami. No, tylko że wiesz co, za naszych czasów to chodziło o taniec.
Tak. Ale teraz jak Józio wychodzi na jaką imprezę, to on też sobie śpiewa jakoś.
Co se śpiewa?
I słuchaj, takie rytmy, takie latino trochę, bo no, no słuchaj, Hera kocha hasz L S D.
Latino?
Kojarzysz?
Nie.
No ja też nie, no ale to latino mi się takie podoba. Ja lubię takie latino.
Eee, tam latino.
Ale ty, słuchaj mnie teraz. A propos imprezy, bo to ważna sprawa. R- Wziąłeś te tabletki?
No. Wziąłem.
To chodź spać.
Ale po tych tabletkach to ja chyba nie zasnę.
Stasiu, mówiłam ci. Niebieskie na sobotę.
A jaki my teraz mamy dzień tygodnia?
Niedzielę.
Oj, jak ten czas wolno leci.